Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku mam wam do zaprezentowania yy, kolejny odcinek klocków z kosza. Tym razem wyciągnąłem jej z jakiejś reklamówki z szopy, więc przechodzimy do oglądania. Mam tutaj dosyć sporo ciekawych elementów. Chociaż nie jest ich dużo, ale jest kilka perełek, można tak powiedzieć. Mam okno z Lego. Mam safe. O, mam też roślinkę, która jest chyba podróbkowa, ale roślinka zawsze się przyda. Mam też tutaj główkę ludzika, trochę pobrudzoną, ale to nie szkodzi. Zawsze mogę ją sobie wyczyścić. O, musi złapać zoom. Nie chcę złapać. O, taką główkę ludzika. Mam też dużo elementów budulcowych. Bardzo dużo takich klocków dwa na ileś. Lub też połączonych podstawek w klocki do budowy. Tak jak tutaj. O. Jeżeli oczywiście chcielibyście makietę z tych klocków, które tutaj posiadam, ale niestety będę musiał tej makiety użyć jakiejś podstawki swojej, bo żadnej podstawki większej tutaj nie dostałem, znaczy nie znalazłem w tych klockach. Jeżeli chcielibyście odcinek z, jakiś, z jakiegoś moca z tych klocków, to standardowo dwadzieścia łapek w górę i moc będzie robiony. Mamy tutaj dosyć sporo elementów budulcowych, więc ja je sobie tam na bok odgrodzę i pokażę wam, co jeszcze się tutaj znajduje. Dobrze, odgrodziłem już większość klocków i zobaczcie, co udało mi się znaleźć. Mam taką główkę ludzika albo kota, nie wiem sam. Jest ona oryginalna. Na studach pisze Lego, więc bardzo fajny klocek. Znalazłem też kilka brązowych klocków z serii Lego Western. Mam też tutaj jakieś takie oklocuchy. Mam też jakąś taką barierkę. No, znalazły się nawet dwa kółka. Jest też trochę gąsienic z Kobi, dwie, cztery, o. Więc ciekawe elementy, ale nie jakoś strasznie. Mam też jakąś podrobioną rączkę i rączkę oryginalną, to jest bardziej taka dłoń. No i dużo różnych innych dziwnych i niewartych omówienia w sumie elementów. Może poza tym ciekawym elementem.
Oraz tą barierką, taką to się przyda do moców. No i mam, o, mam jeszcze takie coś na kółka. Taką, takie drzwiczki. O, i taki haczyk niebieski z podróbki, ale też spoko wygląda. Fajnie się świeci. Więc w dzisiejszym odcinku Klocków z kosza byłoby to wszystko. Jest ten odcinek, oj, jest ten odcinek dosyć krótki, no bo nie mam tutaj za dużo do omówienia. Klocków nie jest jakoś szczególnie dużo, ale mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jeżeli wytrwaliście, to napiszcie hashtag czterysta subów, o, bo już je mamy, więc możecie ten hashtag napisać. I jutro w niedzielę, czyli pojawi się odcinek z... pierwszy odcinek z oceniania kanałów. A potem oczywiście w tym odcinku powiem wam, jakie są zasady tego oceniania i w ogóle będzie to odcinek bardziej informacyjny, ale też pierwsza osoba będzie oceniana w niedzielę, ale to w osobnym odcinku. Więc ja już się z wami żegnam, do usłyszenia i cześć!